Beat zmieniamy, no i zaczynamy opowiadać sobie historię, kochani. Tak więc gramy. Tutaj mordo freestyle, no i też kwestia taka nieoczywista, że możemy sobie pogadać o różnych wszelakich tematach. No bo wiesz, mordo jest głowa otwarta, no i wtedy widzisz sens. Wtedy tobie się wszystko skleja, no i wtedy otwiera się punkt widzenia. Troszkę inny, no tak jak u mnie, no to już bliski jestem tego oświecenia, żeby tutaj pokazać wam, co jest teraz. Jak będzie wyglądał świat, kiedy tylko wdrożę to w plan. Kiedy wejdzie to na pełnej, no to wiesz, że otrzymasz tą energię. Będzie pięknie, uwierz, no bo wiesz, że w tym momencie, no to w dupie. Jesteśmy tutaj, stary, no bo widzisz, co robią z nami barany. Normalnie barany, nie mogę patrzeć na te twarze. Ach, idź, no weź. Normalnie godzi to wszystko. Strasznie. Opogadamy na live'ie.